Piotr z Casper. To ja jestem tutaj wybrańcem, jeżeli chodzi o to, co chciałbym dzisiaj Wam zaprezentować. Trochę zazdrościłem poprzednikom, ponieważ pitchowaliście produkty. Wydaje mi się, że jest to mimo wszystko trochę łatwiejsze. Ja może nie będę pitchował tutaj Caspera, będę Wam opowiadał o całym blockchainie. Teraz jakby, żeby zacząć o tym i jakby pokazać trudność tego, tego tematu, mogę przytoczyć taką anegdotę ze Szwajcarii, gdzie Casper ma swoją siedzibę. Kto wie, jak się witają w Szwajcarii, jeżeli ktoś chce powiedzieć dzień dobry? Ktoś tam był? A po niemiecku? Guten Tag. W Szwajcarii, jeżeli chcesz powiedzieć dzień dobry, mówisz Grüßach. Ale to jest tylko w momencie, w momencie, kiedy jesteś na północy. Jeżeli jesteś na południu, mówisz e, Grüezi. A jeżeli jesteś w Hochdeutschu, mówisz Grüß Gott. Generalnie wszędzie chodzi o to samo, mówisz dzień dobry. E, Są jakieś flavory i tak jest troszeczkę teraz z tymi blockchainami, moim zdaniem, gdzie mamy proof of work, proof of stake, ale poza tym może proof of, spe-, proof of space na, na pewnym etapie, ale tak naprawdę, jeżeli sobie porównasz jeden blockchain do drugiego, możesz mówić o T P S-ach, o, o tym, co jest w bloku, jak, jak to się wszystko dzieje. One robią podobne rzeczy i tak jest troszeczkę z Casprem. Budujemy projekt od trzech lat, który w sumie będzie podobny do innych projektów, już jest. Nie? Casper działa od roku jako mainnet i zadajemy sobie cały czas pytanie, co to znaczy być różny na tym rynku. I moim zdaniem nie do końca tutaj chodzi o technologię, która jest bardzo ważna. Chodzi o to, w jaki sposób zabieramy się do projektów, czyli to, o czym mówiliście przed chwilą, które będą powstawać na tym blockchainie. Zawsze mówiąc o Layer jeden, czy o tym projekcie bazowym, mówimy o tak zwanym frameworku, gdzie macie jakąś bazę. Na tej bazie, biorąc pod uwagę te standardowe rzeczy, które blockchain oferuje, decydujecie się bądź nie budować swoje projekty. Teraz, jeżeli chodzi o, o Caspera, jest to blockchain oparty o Proof of Stake, który został wymyślony w U S A przez Casper Labs trzy lata temu. Tam była taka zabawna historia, ponieważ znacie prawdopodobnie Vitalika z Ethereum. Obok niego jest też Vlad. Vlad był jego kumplem, razem jeszcze z kilkoma osobami założyli Ethereum. Po jakimś czasie Vlad stwierdził, że ma bardzo fajny pomysł na algorytm, który dodaje nowe bloki do blockchainu, ale nie da się tego zrobić w Ethereum, ponieważ Ethereum już działa i teraz Ethereum przekształca się z jeden zero w dwa zero, jest teraz na, załóżmy na jeden pięć, chyba że chcecie mi poprawić. I Vlad wymyślił, że jego algorytm Proof of Stake powinien być, za, który się nazywał Casper C B C, powinien być za-, zaimplementowany w innym projekcie. Tak powstał Casper. Zrobiliśmy implementację chyba jedyną produkcyjną na świecie tego algorytmu, który jest algorytmem Proof of Stake. I w tym momencie nasi Spece od marketingu stwierdzili, że w sumie to już jesteśmy Ethereum dwa zero. Od tego czasu minęły, załóżmy, można powiedzieć, dwa lata, więc trzeba by było podbić ten numerek, teraz nazywają, że jesteśmy Ethereum trzy zero. Więc jak sami wiecie, zakładamy, że jesteśmy kilka kroków przed Ethereum i w międzyczasie staramy się tutaj coś zbudować, jeżeli chodzi o ekosystem i dalsze, dalsze kroki. Dlaczego tu jest tyle tych firm? Względy podatkowe. To też jakby powiązało mnie z Casprem, ponieważ mieszkam w Szwajcarii, na, na jakimś etapie ten startup zamienił się w normalną firmę. Z racji tego, że w U S A nie można tego zrobić, wszyscy szukają jakiejś siedziby. Szwajcaria jest jedną z nich, gdzie wiedzą, co to znaczy różnica między security a utility. Tam powstało Casper Association i Association zarządza naszym budżetem, naszym skarbcem, naszymi tokenami. Casper Labs stało się software house'em i oczywiście podążając za trendami jest jeszcze DevXDAO, czyli DAO, niezależna organizacja, która zarządza częścią tokenów. Dlaczego o tym wspominam? Ponieważ te trzy filary, do których tutaj, które tutaj widzicie, decydują o tym, w jaki sposób ten blockchain nam się zachowuje i też w jaki sposób żyjemy i przyjmujemy nowe projekty. W tym momencie, z racji tego, że mamy taką modularność, jesteśmy w stanie zarówno współpracować z wielkimi firmami, gdzie tutaj będzie troszeczkę chwalenia się, mamy I B M-a, jesteśmy obecni w Amazonie obok Hyperledgera. Możemy też pracować nad projektami open source jako association, gdzie trzymamy pieczę nad tym, żeby sieć działała, żeby było widać, że są bloki, żeby walidatorzy byli zadowoleni, żeby był jakiś governance. I DevXDAO dostało swoją pulę tokenów, które jest w stanie przeznaczyć niezależnie od nas na jakiekolwiek projekty, do z którymi do nich przyjdziecie. Czyli jeżeli macie jakikolwiek, jakikolwiek pomysł, gdzie część z niego mogła być udostępniona jako open source, wtedy DevXDAO daje wam granty, wybudujecie na Kasprze, generalnie wszystko jest w porządku, jesteśmy zadowoleni. Tutaj jest bardzo szybko wyjaśnione to, co już jakby powiedziałem przed chwilą, jeżeli chodzi o Ethereum dwa zero, Ethereum trzy zero. Staramy się budować, z racji tego, że wystartowaliśmy od zera, to staramy się budować bez tych elementów, które teraz w, w Ethereum im ciążą, czyli staramy się być skalowani bez poświęcania wydajności albo security. Chcemy być łatwi w użyciu. Wymieniliśmy Solidity na Rust. Naszym bazowym językiem jest Rust, który się kompiluje do maszyny wirtualnej. Mamy, mamy tam WebAssembly.
Staramy się być nie tak bardzo angażujący, jeżeli chodzi o gas fee. W przyszłości chcemy wyeliminować gas fee zupełnie za pomocą refundów. I mamy kilka ciekawych elementów związanych z tym, w jaki sposób zarządzamy smart kontraktami. Mianowicie jesteśmy w stanie uaktualniać smart, smart kontrakty, wersjonując je, czyli od strony U X użytkownika jest możliwe, że będzie używał jednego adresu smart kontraktu, mimo że logika pod spodem może się zmieniać. I na, na tym zakończę. Halo, jest operator na sali? Przynajmniej zapamiętacie mój, mój występ, także to jest ten, który dotarł do trzeciego slajdu. Mogę z pamięci, nie? Ale nie będzie aż takich fajnych wizuali.
No niestety problemy z Windowsem są zawsze, także
Chyba trzeba zarejestrować tą kopię prawdopodobnie.
bardzo przepraszam za problemy techniczne.
No to jedziemy. Czy wiecie, jak się witają w Szwajcarii? O co tu chodzi z tym? To są takie, takie dwa fajne wykresy, które porównują nam, w jaki sposób są finalizowane bloki w innych systemach i jak to się dzieje w Kasprze. Jeżeli używacie MetaMaska i jakiekolwiek DEXa albo DeFi, wiecie, że w momencie, kiedy wysyłacie swoją transakcję, ona dostaje swoją nonce, czyli miejsce w kolejce i potem, mimo że została wysłana do blockchaina, i tak otwieracie sobie Etherscana i sprawdzacie konfirmację, nie? Czy ile razy tam zostało to potwierdzone. Po jakimś czasie ten numer się zwiększa na, na, na tyle, że jesteście z dziewięćdziesięcioprocentowym prawdopodobieństwem w stanie stwierdzić, że tak, e, będę miał e, zatwierdzony mój swap. E, w Kasprze jest trochę inaczej. E, w momencie, kiedy wysyłamy transakcję do blockchainu e, i dostajemy zwrotkę, tak, nie, e, nie udało ci się tego popsuć, e, masz sto procent szans na to, że, e, że to będzie w następnym bloku. Więc to jest właśnie ten słynny execution after consensus. To jest jeden z ciekawych tematów, którym lubimy się chwalić. Oczywiście, jeżeli chodzi o proof of stake, bardzo łatwo jest tutaj wytknąć to, że jesteśmy bardziej energooszczędni i przyjaźni środowisku. Potem oczywiście tu wszystko jest na yes, na czerwono, czyli no po prostu ten produkt wygrywa w każdej kategorii. A mówiąc jakby o szczegółach, rzeczywiście bardzo długo, dużą rolę przykładamy do decentralizacji. Obecnie na, na mainnecie mamy sto, sto walidatorów, na testnecie dwieście pięćdziesiąt, chcemy to zwiększyć. Mamy Rusta, więc jeżeli programujesz w C plus plus, jest to w miarę prosta ścieżka, jeżeli chodzi o przejście z jednego do drugiego.
Jesteśmy, nie mamy jakichś limitów, jeżeli chodzi o, o same nody. One działają na, może nie na, na Raspberry Pi, ale jeżeli macie Nuka z jakimś Intelem i pięć, to wszystko już działa. Fajna rzecz, jest, są wbudowane weighted key, czyli możecie robić multisiga, możecie robić management, czyli na przykład możecie sobie wymyśleć układ, kiedy macie trzech właścicieli wasze, waszego N F T i ustalić, kto tak naprawdę zarządza danym obiektem. I to, co wspominałem, z racji tego, że jest Rust, możemy to wszystko wrzucić w chmurę, C I C D, po prostu działa. Tutaj są tematy, które zainteresują ludzi z I T, więc po prostu przejdę dalej. A, a kto jest z I T? Dzięki. No, te, też miałem tam magisterkę jakieś dwadzieścia lat temu. Um, I to jest fajna rzecz. Jeżeli macie A W S-a i, i konto na A W S-ie i chcielibyście odpalić Hyperledgera, nie róbcie tego, po prostu wrzućcie sobie template z Casperem, jest dostępny. Też będziecie mieli swoje nody, wszystko będzie działać szybciej i będzie to namiastka prawdziwego blockchaina. I to, to jest właśnie sprawdzane w praktyce przez co, co najmniej kilku naszych klientów, takich jak Łajski. Tutaj mamy troszeczkę P R-u. To jest to, co lubię pokazywać, ponieważ, tak jak wspominałem na początku, to już jest cały produkt, tak? Więc jeżeli chcesz zbudować jakiś, jakiś swój ekosystem, to nie chcesz robić tego od zera, mimo że fajnie się pisze w Ruście, więc mamy zaimplementowane nasze odpowiedniki E R C dwadzieścia, mamy też standard N F T, mamy K Y C z zarządzaniem kluczami, aukcje. To wszystko jest gotowe i czeka na Was, także jeżeli macie projekt, który chcielibyście szybko sprawdzić, być może wysłać do, do X DAO, dostać trochę tokenów w grancie, no, można to naprawdę ekspresowo poskładać, dzięki temu są możliwe rzeczy jak ta olśniewająca liczba projektów, które się budują. I coś, co zrobiliśmy też dla fanów, jeżeli sobie wejdziecie na Casper Punks, tam widzicie taką referencyjną implementację, która jest ordynarną zrzynką z CryptoPunks, ale nasze się ruszają, także polecam na, na stronie sobie to wszystko sprawdzić. Są wymintowane, można zrobić klona tego projektu, wymintować swoje sto innych duszków albo innych sforków. Tutaj coś się nie zgadza, pod tym prawym dolnym rogiem są też chińskie albo mandaryńskie zapiski. To chodzi o to, że Casper jako jeden z dziesięciu blockchainów został wybrany jako test network w Chinach, gdzie robią taki program eksperymentalny dla dziesięciu miast w Chinach, które się w całości blockchainują. To są mniejsze miasta, my akurat dostaliśmy takie dziesięciomilionowe i tam polega to na tym, że instalują sobie forka, forka Caspera i wszystkie elementy, które związane są z jakimś przepływem dokumentów, urzędami i tak dalej, będą teraz wysyłane w postaci smart kontraktów albo N F T. Bardzo fajna rzecz, ciekawa i to też jakby stwarza dobre wrażenie, jeżeli chodzi o nasz dział business development w Azji. I e, ostatnia rzecz, o której chciałem wspomnieć, to to, że Casper jest firmą globalną, mamy siedzibę w Szwajcarii, e, mamy też kilku deweloperów z Polski. Jeżeli chciałbyś być tym plus jeden deweloperem albo jakimś project managerem, dajcie znać. Jestem tutaj jeszcze na afterparty, możemy porozmawiać, wiadomo. E, dzięki.